No co ja mam powiedzieć? Widzicie tytuł, no. Dostałem przedpremierowo FNeF VR. Nie, to nie przedpremierowo. No dobra, to jest jakaś fanowska gra. FNAF VR. W sensie zrobiona już way back. Dawno temu zrobili grę Five Nights at Freddy's. A mi przyszło to i pierwszy dzień, a ja już się torturuję. Zajebiście. Kozak. Właściwie włączyłem tę grę i teraz ja tutaj w tych goglach widzę pokój dookoła siebie i nie jest milusio. Jest przerażająco właściwie. Wzdrygłem się. To pójdzie w ten sposób. Nie wiem, jak to nagranie pójdzie. Nie wiem, czy tu się coś nie spierdoli po drodze. Nie mam pojęcia, jak to będzie działać, czy będzie działać dobrze. Nie grałem w to jeszcze. Ale powinno być tak, że widzicie to, co ja widzę tutaj, plus w prawym dolnym rogu będziecie widzieć mapę, co po mnie idzie. Czyli gdzie aktualnie znajdują się animatroniki. Ja tej mapy nie widzę. Fun! Dobra. Dobra, let's go. Okej. Dobra. Włączyłem nagrywanie? Czekajcie. Wait, what? A jak ja właściwie widzę bez okularów? Bez okularów widzę źle. Okej, dobra, dziwne. Bo myślałem, że skoro jest blisko, a jestem blisko widzem, to będzie okej, ale... Oczy to dziwny narząd. Tu jest jedno. Wow, hold up. Tu jest drugie. Okej, chyba da radę. O, ja włączyłem grę, prawda? O nie, ja włączyłem grę. O nie. Czy wy wszystko widzicie? Wy wszystko widzicie. Dobra, ja nie wiem, co się dzieje. Miałem jeszcze ustawić kilka rzeczy, bo boję się, że się wpieprzę. O, tutaj jest za mną pianino. O, świetnie. To nie będę się cofał do tyłu. Okej. Mamy światło. To jest edycja halloweenowa ogólnie, bo... Przestań. To jest edycja halloweenowa ogólnie, bo innej nie było. Fajnie. Włączmy kamery. A nie podoba mi się to. I don't like this. Okej. Spook 1. Spook 2. There's a spook right there. Ah, shit. Ah, shit. Nie jestem na to gotowy. O, to jest moje biuro, okej. Oni są w ogóle ustawieni na 10 inteligencji. A tam jest power level po lewej, okej.
Chyba powinienem uważać. Ja nie wiem, co po mnie idzie. Bonnie jest już tutaj. To jest trzecia. 4B to są te po bokach. Tu już idzie Freddy? What? Chwila. Skoro Freddy idzie, to znaczy, że mogę tam wyjrzeć, ale czy chcę? Nie chcę. Nie. Czemu ja gram 10 inteligencją teraz? Co to? Musiał mnie popierdolić. 1C to jest Foxy. Dobrze wiedzieć, że on jest tutaj, okej. Wait a second. Zżeram energię, prawda? Tak, zżeram energię, bardzo. What? Halo? A, o chuj! Musicie się świetnie bawić. Wiedząc, gdzie ktoś jest. 2B. Nie pamiętam, która to była kamera. Ale on tu sobie po prostu będzie stał nagle, czy hopsnie sobie, czy co? O, o, o! O! No. Czy mogę... Widzę tu jego cień. Foxy the Fox Fox. On sobie może lecieć. 1A. Freddy'ego tutaj nie ma. Gdzie może być Freddy? 62%. Pierwsza AM. Jestem w dupie. Dostanę jumpscare, jak chuj. Wait, what? Nie! What? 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 What happened? Do that! Co to było? What happened? I'm fucked! Nie wiem, która jest godzina. To mnie by wiele nie pomogło, prawda? Tu nic nie ma. Drzwi mogę otworzyć. Tutaj? No nie wiem. Tam mógł być Freddy. Oh shit! To jest Nightmare Edition. Okej. Big no no. Very big no no.
What? No, Foxy Man, that's illegal. Nie mogę cały czas siedzieć z drzwiami. Co to oznacza? Czy muszę fredziaczki wyganiać? Okej. Widzę zęby! Ale paszcza. Co z tej strony jeszcze coś, co? Co do cholery? Nie rozumiem. Na czym polega Halloween Edition? Czy on był tutaj? Teraz go nie ma. Wow. Okej. I tak mam mało mocy, więc whatever. Okej, ten już zaraz wylatuje. O, Bonnie tam stoi. Pokaż mordę. Nie, dobra. Nie będę ryzykował. Już? Tak, już. Okej. Okej, zajebiście. To na razie zamknę. Foxy jak będzie biegł, to będę słyszał, prawda? To tam stoi cały czas ta morda. Nie. Big no no. Very big no no. Da, biegnij. Pam, param, parararam. Biegnij. Okej. O double penetration to ja się nie prosiłem, co? Chłopaki. Chłopaki! Okej. That's quite... <clears throat> This is quite bad. <laughs> This is quite illegal. Bo ja nie wiem, co oni robią, nie wiem, jak to działa. A wy go teraz nie widzicie. Widzicie teraz menu. A, no tak, ja tutaj widzę Boba. Bo... Teraz wam mogę pokazać, bo ja widzę to teraz. O, tutaj jest pan Stan, a tu jest latarka. What? Kliknąłem tylko, żeby się zaświeciła. Tu jest pan Bob.
Bez sensu. To 10 inteligencji nie było takie złe. Dobra. Let's go. Tylko może ja się tego pozbędę. I striptease. Zajebiście. Gdzie są moje ręce? Halo, proszę mi oddać ręce. Halo. Better. Bateria lewy kontroler jest rozładowana. Okej, może mi jeszcze starczy. Dobra. Więc na początek jest normalnie w miarę. Okej. Potem się robi ziazi. Cyk. Stań! 1B. Okej. Kuchnia. Na razie żadna aktywność nie została zauważona. Czekajcie, bo mnie suszy. Dosłownie mnie suszy. Nawet nie wiecie, jak to wymęcza. Wcale nie graliśmy w Beat Sabera jeszcze przedtem. Z Zalią. Wcale. Kamery. O, to był kabel, to nie było nic, co ja słyszałem. To kabel się ocierał słuchawki. 2B, 2A, 4B, 4A. Freddy idzie. Dobra, okej, na spokojnie. Czyli 4A przychodzi Freddy. Jak on się ruszy, zamykamy drzwi. Nie, zamykamy drzwi od razu. Wait, co ja robię? Co ja robię? Jakie? Nope! Not gonna happen, my man. My man! Dobra. Tu jest lisiasty, tam jest Freddy. Chiki nie ma. Tu będzie Bonnie. Lisiasty jeszcze się nie zbiera do biegu, oszczędzam energię. Tylko sprawdzimy. Freddy dalej stoi. Teraz chyba się wycofał, prawda? O, jest Chica teraz. O, lisiasty zaraz wybiegnie. Tu jest Bonnie. Tu jest Bonnie. Bonnie. Okej, tu jest Chica, tu jest Bonnie. I zaraz będzie bieg Foxy. Tam się Freddy rusza, bo go słyszałem. Dobra, okej. Okej, chwila. No. No, big no, no. Unu. Unu!
Wait! Gdzie on jest? Z tej strony jest? Przecież on nie może z tej strony przyjść. Naginacie zasady. Co jest? Zamknij drzwi! Drzwi zamknij! Fuck, man! Oni się teraz zresetowali? Zresetowali się, ich tutaj nie ma. Easy. A ta morda nie jest tam cały czas. A tu z tej strony? Chyba się sram, ja tam nie chcę wyglądać. Aaaa! Big no. Big no no. Yeah. Chłopaki, kurwa. Dobra. Na pewno muszę szukać tych gości, na nich chwilę patrzeć, odbija mi się. Nie, nie jest dobrze. B4B 1C. Okidoki? Okidoki? On zaraz wyjdzie, ale on jest animowany. Nie wiem, czy to tak miało być. On zaraz wydupiczy. O nie! Uskubany. O nie. Tego to ja się zlękłem. Co tam było? A, Bonnie przychodzi z tej strony. What? My man? Wy sobie totalnie zasady naginacie. No ten tu biegnie, dobra. Ale nie zabiera mi energii tym uderzeniem. Zazwyczaj powinien zabierać. Tu jest Fredziaczek, okej, go wygoniliśmy. O, fuck man. I tu jest Bonnie. Czyli ta strona jest czysta. O nie.
Tu jest Freddy. Nie ma opcji, stary. To jest Freddy? To jest Bonnie. No tu jest kolejny. No co jest? Muszę Frediaczki wygonić, bo inaczej Bonnie dorwie. Znaczy Freddy. Freddy, of course. Miałem na myśli Freddy'ego. O! What the fuck? Mordo. Mordo, no weź. Powinien trzymać to otwarte, ale... 17% mocy i tak dostanę w pysk. Nope. Not gonna happen. 15% mocy. Tak się rozwal się o te drzwi. Żeby tylko śrubki nie puściły. A nie, to jest ten koszmarny, to nie będzie śrubek. Włącz to i patrz tutaj, żeby Freddy nie przybiegł. Freddy, Freddy, Freddy! Powiedziałem Freddy. Sio. O nie. 4% mocy, nie mam szans. On był tutaj cały czas. No. Oh fuck. Oh fuck. Oh shit. Moc! Moc jest ze mną! Znaczy nie ma jej. Mamo? Come on! Ej, chłopaki, coś długie te noce mogłyby być krótsze, nie? Ale dostanę w ryło. O shit. Poddaję się! No, możemy wygrać już? Can we? Chyba mi serce stanęło. Tego na koniec. Tego na koniec to się zesrałem tak, że nawet nie byłem w stanie krzyknąć. Z tego. Jak się fajnie bawiliście, to fajnie, to dobrze. Ja tyle kończę.
Tyle mi starczy na dziś, nie? Może kiedyś to przejdę. Znaczy kiedyś na pewno, bo wiecie, za miesiąc wychodzi oficjalny FNAF VR i tam generalnie będzie dokładnie to samo, tylko ze zwykłymi animatronikami, a nie koszmarnymi. Będę absolutnie w dupie. To jest 3 razy gorsze niż się spodziewałem. To tego, no. Dzięki za obejrzenie. Tak jak zawsze widzimy się w następnym filmie. Na razie.